Nienawidzę biegać. Tak powiedziałby Karol jeszcze kilka lat temu w gimnazjum czy liceum. No dobra, to nie film o amerykańskich nastolatkach, tak serio to wyglądałem tak. Macie 3 sekundy, żeby popatrzeć na to zdjęcie, bo się go wstydzę. Ale pomimo tej nienawiści do biegania, w tamtym roku postanowiłem, że będę biegał codziennie przez 100 dni.
Dzień pierwszy, czwarty, 30, 50, 60, 70, 80, 90.
Ale dramatycznie się zrobiło, co? Wszystko zaczęło się 5 czerwca 2022 roku, gdy próbowałem pokonać jak największy dystans pieszo w 24 godziny. A 2 sierpnia tego samego roku Mortalcio pokonał mój wynik i zrobił 100 tysięcy kroków w 24 godziny. Wiedziałem, że nie mogę tego tak zostawić, dlatego 25 sierpnia 2022 roku pokonałem jego wynik. Rok później on znowu pokonał mnie.
Znowu przyszła pora na mój ruch, tylko tym razem chciałem ustawić poprzeczkę dużo wyżej, żeby Patryk już nie mógł odebrać mi tego rekordu, a poza tym jakoś nie porywała mnie perspektywa nagrywania kolejnego, trzeciego już filmu z większą ilością kroków. I wymyśliłem coś znacznie trudniejszego, coś, co pochłonie dużo więcej czasu i energii, coś, od czego mnóstwo ludzi próbowało mnie odciągnąć, mówiąc, żebym się poważnie zastanowił, czy chcę to robić.
Tylko fizycznie kompletnie nie jestem do tego gotowy, bo to naprawdę trudna rzecz. I pewnego dnia, gdy tak myślałem, jak mogę się w ogóle do tego przygotować, natrafiłem na tą rolkę na Instagramie.
Day one of walking an inch for every follower that I gain. And we're currently at 500 followers, so that means we have to walk 500 inches. Let's go.
Motyw był prosty. Zamiast chodzenia jednego cala za każdego obserwującego, będę biegał codziennie 1 metr za każde 10 obserwacji na moim Instagramie. No i tak oto zacząłem.
Dzień pierwszy biegania 1 metra za każde 10 obserwacji na moim Instagramie.
W tamtym momencie miałem na swoim koncie 44 tysiące obserwujących, więc do przebiegnięcia było to 4,4 km. I dla gościa, którego wysiłek ograniczał się do wchodzenia po schodach i czasami noszenia zakupów, nie było to proste. I nie byłem w stanie przebiec nawet 1 kilometra na raz. Co kilka minut musiałem się zatrzymywać, ale robiłem wszystko, absolutnie wszystko, co w mojej mocy, żeby faktycznie przebiec tyle, ile sobie założyłem, bo miałem solidną motywację. Skończyłem dzień pierwszy i w sumie było bardzo spoko. W taki sposób, bez większych problemów, mijały kolejne dni. Czułem, że moja kondycja jest coraz lepsza, bo mogłem biec coraz dłużej, bez zatrzymywania się i na pewno sam system, w jakim biegałem, był też dla mnie fajny, bo codziennie delikatnie zwiększał mi się dystans, jaki musiałem przebiec, dzięki temu, że rosła liczba obserwacji na moim profilu, a za tym też szło rozwijanie mojego Instagrama, więc 5 pieczeni na jednym ogniu. Nie wiem skąd 5, ale 3 na pewno. Ale za to takim sporym, naprawdę sporym minusem było bieganie dzień w dzień każdego bitego dnia. O tym co prawda przekonałem się dużo później, a poza tym, że musiałem przebiec określony dystans, to musiałem sobie też tą rolkę zmontować i wrzucić tego samego dnia na Instagram. Trochę czasu to zabierało i musiałem sobie dostosowywać w zasadzie każdy dzień pod to, żebym mógł pobiegać. Dlatego na przykład 6 i 7 dnia, gdy nagrywałem film, w którym żyłem 3 dni w izolacji, musiałem biegać w izolacji.
Koniec. Dzień szósty skończony, 5,2 km.
20 dnia zdałem sobie sprawę z pewnej bardzo istotnej rzeczy. Że w sumie to bolą mnie nogi.
Nóżki w ogóle mnie już bolą każdego dnia. Normalnie czuję codziennie bolące nogi, chyba duży wysiłek sobie narzuciłem.
I mogło to mieć naprawdę ogromny wpływ na dalsze dni podczas tego wyzwania. Ale wtedy jeszcze tego nie wiedziałem i po prostu biegałem dalej. Co niby miałem zrobić? Przestać?
Co? Nie było takiej siły, która mogła mnie powstrzymać. Tym bardziej też, że bieganie w sumie nie było dla mnie totalną nowością. 4 lata temu, gdy bardzo się śpieszyłem do domu i musiałem przebiec kawałek, żeby zdążyć, poczułem tak duży ból w klatce piersiowej i normalnie krew w gardle, jak przełykałem ślinę, że to szok. I w zasadzie to samo czułem po każdym biegu w szkole. Przełajowym, nieprzełajowym, na 100 metrów, na 1000 metrów, kilometrów, 5, nie biegałem takich. Ale tym razem zabolało mnie to tak bardzo, że stwierdziłem, że coś jest nie tak. I zdałem sobie sprawę, że jest to strasznie bez sensu, że jako całkiem sprawna osoba nie jestem sprawny. Nie mam kondycji w ogóle, żadnej. Pierwszy raz w życiu chyba pomyślałem wtedy o swoim zdrowiu. Wtedy podjąłem decyzję, że zacznę sobie biegać, żeby po prostu to zmienić. I okazało się, że całkiem szybko się do tego przekonałem. Biegałem sobie tak co jakiś czas, rzadko bo rzadko, ale zawsze to był jakiś krok w przód. Tylko przez tryb życia, jaki prowadziłem, który skupiał się głównie na pracy i małej ilości ruchu, no to w zasadzie biegałem coraz rzadziej i rzadziej i rzadziej, aż w końcu po prostu mi się nie chciało. Tak, mówię wam to szczerze, nie chciało mi się. Więc samo bieganie w zasadzie polubiłem już wtedy, tylko nie miałem tego czynnika motywującego. Po co to robić? No a teraz przyszła idealna okazja. Biegałem dalej, zbliżając się już do miesiąca codziennego biegania. Zmieniłem nawet okulary. Teraz mam je też na sobie. Dystans ciągle się zwiększał, miałem coraz lepsze tempo, aż przyszedł 28 dzień.
Dzień 28 skończony. Ogólnie to coraz bardziej zaczyna mi boleć mięsień uda. Coraz bardziej mi to doskwiera po bieganiu.
Coraz bardziej mi to doskwiera. Coraz bardziej mi to doskwiera.
Ale biegałem dalej. Może czekaliście na jakiś zwrot akcji? Ale to nie tutaj, nie teraz jeszcze? Później dopiero coś się wydarzy? Oglądajcie, nie będę spoilerował. Od 29 do 34 dnia byłem na wyjeździe i tylko 2 dni miałem dostęp do siłowni, więc resztę musiałem biegać na dworze. Warunki może i nie były łatwe, no ale co miałem zrobić, no co? Musicie też wiedzieć, że w początkowym zamyśle to nie miało być bieganie przez 100 dni. Miałem biegać, dopóki nie wbiję 100 tysięcy obserwacji na moim Instagramie.
Kilo, podłoga, november, podłoga. Odpowiadając na twoje pytanie, myślę, że tak jeszcze ponad rok.
Mówiłem to całkowicie poważnie. Oczywiście, że wolałbym, żeby to tyle nie trwało, ale faktycznie byłem gotowy na bieganie codziennie przez ponad rok. Teraz jak o tym myślę, to no to mocne słowa. Nie dałbym rady. Sorry za spoiler. Dzień 37 to rare event, bo były Mikołajki i biegałem w czapce Mikołaja. 39 dnia zacząłem nagrywać film, w którym jadłem najgorszą dietę świata przez 5 dni. I podczas biegania zamiast wody musiałem pić tylko słodkie napoje z bardzo, bardzo, bardzo dużą ilością cukru. Powodowało to strasznie dużo odruchów wymiotnych podczas biegania, ale trwało to 5 dni. Chyba lubię sobie po prostu utrudniać życie. 52 dnia znowu wyjechałem z Wrocławia i bez dostępu do siłowni biegaliśmy razem w Wigilię, Święta Bożego Narodzenia, pierwszy dzień świąt i zbliżaliśmy się dumnie do 2 miesięcy codziennego biegania, ale przyszedł drugi dzień świąt i pokrzyżował mi plany. Teraz zobaczycie, o co chodzi.
No i niestety dzisiaj stało się to, czego się najbardziej obawiałem. Złapałem jakiegoś wirusa, wymiotowałem cały dzień i leżę tak cały czas w łóżku. Już jest trochę lepiej, ale nie byłem w stanie po prostu pobiegać. Przykro mi, bo zepsuję sobie tego streaka. 55 dni już było. Dajcie znać w ogóle, co o tym myślicie, bo ja teraz nie wiem, czy jest sens, żebym wznawiał to, gdy tylko będę w stanie znowu pobiegać od tego samego dnia, czy
Od nowa rozpoczynać to wszystko.
Najprawdopodobniej czymś się po prostu zatrułem w Wigilię. A problemy ze zdrowiem, czy to choroba, czy kontuzja, to była w zasadzie jedyna rzecz, jakiej się obawiałem podczas tego wyzwania, no bo tylko to mogło fizycznie mnie powstrzymać. Byłem tak bardzo zły na tą sytuację, że serio nie wiedziałem, co robić. Czy powinienem wznawiać to bieganie po prostu, kiedy już wyzdrowieję, czy powinienem zaczynać od nowa? W zasadzie dzięki waszym komentarzom pod tą rolką zrozumiałem, że powinienem wrócić do biegania codziennego, gdy tylko wyzdrowieję. Nie mogłem tego uniknąć, a jak już zachorowałem, no to już nic z tym faktem nie mogłem zrobić, no a poza tym mogło mi się to stać drugi raz. Dlatego w nowy rok, gdy ze zdrowiem już było stabilnie, wróciłem do biegania. I powiem wam, że po takim tygodniu przerwy czułem się tak zmotywowany jak nigdy i tak bardzo chciałem wam udowodnić i sobie, że jestem w stanie to zrobić, że po prostu było lepiej jakoś tak. I tym razem przekroczyliśmy barierę 2 miesięcy, pokazałem 4, codziennego biegania. I 9 stycznia znowu zachorowałem. Drugi raz w ciągu tygodnia zachorowałem. A tylko wam powiem, że nie jestem człowiekiem, który jakoś często choruje. To zdjęcie, które sobie wtedy zrobiłem, idealnie odzwierciedla mój stan. Najbardziej byłem zły na to, że podczas tego wyzwania czułem, że faktycznie chcę sobie udowodnić, że jestem na tyle zdeterminowany, że jestem w stanie zrobić to, co sobie założyłem. A w tej sytuacji byłem totalnie bezradny. Ale po jakimś czasie zdałem sobie też sprawę, że to mógł być jakiś znak i że jakiś mój anioł stróż po prostu nade mną czuwa. W tamtym momencie już tak bardzo bolały mnie nogi, że każdy dzień był katorgą.
Dzień 51 biegania, 6,14 km. Nie jest lekko, mam wrażenie, że niedługo mi wypadnie noga z biodra.
Najgorsze jest to, że to się zaczęło w sumie dość wcześnie, bo już tego 20 dnia. I od tamtej pory każdego innego dnia było coraz gorzej, ale w zasadzie ja nic sobie z tego nie robiłem. No i teraz myślę, że serio przez, a raczej dzięki tej chorobie, uniknąłem poważnej kontuzji. Bieganie codziennie przez tyle czasu i z taką intensywnością absolutnie nie jest zdrowe. I totalnie wam to odradzam. Tutaj mam też taki apel dla was wszystkich, którzy trenują albo chcą dopiero zacząć. Proszę was, nie bądźcie takimi głąbami jak ja i rozciągajcie się zawsze, nie tylko po bieganiu, ale po każdym ćwiczeniu. I nie mylcie tego z rozgrzewką przed treningiem, którą robiłem, ale totalnie nie wiedziałem, że trzeba też się rozciągać. Ćwiczenia rozciągające po treningu mają ogromne znaczenie. To właśnie one sprawiają, że regenerują się mikrourazy powstałe w czasie treningu. Są więc najprostszym sposobem na uniknięcie kontuzji. No ale coś musiałem zrobić w tej sytuacji. Z jednej strony wiedziałem, że powinienem dać swojemu organizmowi odpocząć, a z drugiej strony dalej czułem chęć walki. Ale po namyśle i rozmowie z bliskimi podjąłem decyzję, że najlepiej będzie odpocząć. Najbardziej przekonała mnie myśl, że to mogłoby się zdarzyć kolejny raz. Albo co gorsza, mógłbym sobie totalnie rozwalić nóżki. No a bardzo ich potrzebowałem. Gdyby coś mi się z nimi stało, to bym chyba totalnie oszalał. Ale bez jasno określonego deadline'u, kiedy znowu miałbym wrócić do biegania, ciężko było mi się do tego zabrać. Parę razy próbowałem wrócić do biegania i 16 marca spotkałem na przykład podczas biegu Arka z FOMO Podcast, który zresztą też nagrał ze mną. Możecie zobaczyć, jak nie widzieliście. I tak mnie zmotywował, że pierwszy raz w życiu przebiegłem 10 km. Było to dla mnie naprawdę sporym osiągnięciem, bo serio, nigdy wcześniej nie przebiegłem tak długiego dystansu. Tylko nie zdążyłem wrzucić z tego rolki w ten sam dzień i jakoś tak już zapomniałem o tym. 4 kwietnia byłem już faktycznie gotowy, żeby wrócić do biegania i stwierdziłem, że przebiegnę 10 km w ramach rekompensaty i kary dla siebie za to, że tyle nie biegałem. Ale po fakcie stwierdziłem, że to bez sensu, że przebiegłem dystans 10 km, skoro miałem go przebiec dopiero na 100 tysięcy obserwujących i nie wrzuciłem z tego rolki. Teraz myślę, że to była dziwna decyzja. Coś po mnie chodzi.
To był pająk! Jezus! Wcale się nie boję pająków. Ale niczego nie żałuję, bo 9 kwietnia wróciłem do biegania. Tylko tym razem na nowych zasadach. Nowy cel. Wcześniej miałem biegać, dopóki nie wbiję 100 tysięcy obserwacji. Tylko ten cel miał spory minus, bo nie miałem żadnej kontroli nad tym, kiedy się to stanie. Ja przypomnę, że biegałem po to, żeby przygotować się do finałowego starcia z Mortalciem, które chciałem zdążyć zrobić jeszcze w tym roku, więc żebym faktycznie mógł pokonać tego nikczemnika, zmieniłem cel na bieganie przez 100 dni. Częstotliwość. Po tych wszystkich doświadczeniach uznałem, że bieganie codziennie było zbyt destrukcyjne i niezdrowe. Dlatego teraz chciałem biegać zdrowiej. Kiedy potrzebowałbym sobie zrobić przerwę, to bym ją zrobił. Czy to dzień, czy dwa, czy tydzień. Nie chciałem też już dłużej dostosowywać mojego życia pod bieganie, a raczej bieganie pod moje życie. Wróciłem do biegania, dystans zrobił się już całkiem fajny. Robiłem tempo poniżej 5 minut 30 sekund na kilometr, z czego byłem już całkiem dumny, bo była spora różnica między pierwszym dniem a tym teraz. I w końcu po 70 dniach biegania podjąłem decyzję, żeby kupić buty do biegania. Czułem się w tamtym momencie, jakbym wbił 30 level, a nadal nosił EQ z początku gry. No i kupiłem buty przeznaczone do płaskostopia. Tak, mam płaskostopie. Mam też trądzik, nadpotliwość i wadę wzroku, ale poza tym jestem ultra przystojny, jestem utalentowany pod wieloma płaszczyznami i gram na skrzypcach. I szczerze wam powiem, że naprawdę polecam. Różnica, jaką odczułem między starymi butami a tymi, była kolosalna. Od razu, momentalnie, gdy je założyłem i się przebiegłem, to po prostu było, jakbym biegał po chmurkach. Ale kupiłem je też dlatego, że na horyzoncie pojawił się bieg Wings for Life w Poznaniu, na który zostałem zaproszony i była to też taka idealna okazja dla mnie, żeby przetestować swoje możliwości. Do tej pory biegałem zawsze określone dystanse, najwięcej w życiu przebiegłem te 10 km, więc teraz mogłem zobaczyć, na ile faktycznie mnie stać, ale nie był to zwykły bieg. Charakteryzuje się on tym, że nie ma mety, do której musicie dobiec. Meta jest samochodem, który jedzie za uczestnikami, goniąc ich i po prostu co jakiś czas przyspiesza. Więc żeby przebiec na przykład dystans maratonu na tym biegu, musielibyście biec naprawdę z określonym tempem, bo inaczej po prostu samochód was wyprzedzi i koniec. I zrobiłem sobie też zdjęcie z Adamem Małyszem na tapetę telefonu. I tak oto 5 maja wystartowałem. To jest tak niesamowite uczucie uczestniczyć w tak dużym biegu, naprawdę mnóstwo osób i to nie tylko mnóstwo osób, bo fakt tego, że biegniecie i widzicie przed sobą na przykład starszego pana, który biegnie i to jest szybszy niż ty. Tak samo ludzie na wózkach albo z jakimiś protezami uczestniczący w tym wszystkim. Polecam, serio. To nie jest żadna reklama, no scam, real talk z ulicy, a raczej z chodnika, z dróżki ziemnej. Tym bardziej, że cały ten bieg jest charytatywny. I bazując na tym, jakie tempo osiągałem do tej pory podczas moich biegów, celowałem w przebiegnięcie dystansu półmaratonu, czyli 21,09 km, ale przebiegłem 18,5. Nie było źle, czułem, że stać mnie na dużo więcej, ale to nie jest najważniejsze, bo najważniejsza była sama inicjatywa tego biegu. I okropnie się cieszę, że mogłem wziąć w nim udział. I gdyby nie to, że sobie zacząłem biegać codziennie na moim Instagramie, to prawdopodobnie w ogóle nigdy bym o tym biegu nie usłyszał. Po tym biegu musiałem też chwilkę odpocząć, bo nawet sobie złamałem paznokieć u stopy, nie mam pojęcia w jaki sposób, ale gdy już wróciłem, to czułem się tak bardzo niezniszczalny i silny i po prostu potężny jak nigdy. Fakt tego, że nie biegałem już codziennie, dał mi naprawdę bardzo, bardzo dużo, bo robiłem już tempo poniżej 5 minut i czułem się po prostu najlepiej na świecie. No i chyba też dlatego, że przyszło lato w końcu, a Karole lubią słoneczko. W tamtym okresie podglądałem też na innych rolkach na Instagramie ciekawsze wstępy. Podobały mi się, zacząłem robić takie same na swoich rolkach.
Dzień 86.
Dzień 87. Dzień 89.
I dzięki nim zacząłem zdobywać coraz więcej obserwacji na moim Instagramie. Pomimo tego, że dystans również się coraz bardziej zwiększał, tempo miałem coraz lepsze. Pomimo wielu nagrywek w tamtym czasie i wyjazdów, potrafiłem znaleźć czas czasami na takie spontaniczne bieganko. I 92 dnia, gdy się okazało, że mam 2 godziny wolnego czasu w Warszawie w trakcie nagrywek, to kupiłem sobie specjalnie koszuleczkę i spodenki, żeby móc pobiegać. Biegałem sobie tak jeszcze przez kolejne dni, aż przyszedł.
Dzisiaj na ostatni dzień biegania, na 100. dzień, mam na swoim koncie 92 062 obserwujących. Ale jako że to jest ostatni dzień biegania, biegaliśmy razem przez 100 dni, to dzisiaj chcę przebiec dystans maratonu. 42,2 km.
Chciałem zrobić, żeby to wyglądało, jakbym teraz właśnie zaczął ten bieg, ale to w ogóle było w inny dzień, muszę wam poopowiadać, więc nieważne. Po tym jak zachorowałem 2 razy i ustawiłem nowy cel biegania przez 100 dni, uznałem, że idealnym zwieńczeniem tej przygody i sprawdzeniem siebie jednocześnie będzie przebiegnięcie dystansu maratonu. Pamiętam, że w tamtym momencie już bardzo, ale to bardzo chciałem przebiec jakiś większy dystans niż te, które miałem biegać codziennie i byłem strasznie głodny tych kilometrów, dlatego wiedziałem, że co by się nie działo, to po prostu muszę to zrobić.
Właśnie minęło pierwsze 5 km, tempo 4,52 albo 4, nie pamiętam, także jest dobrze. Chciałbym do końca utrzymać tempo w granicy 5 minut, ale zobaczymy. Jak na razie wszystko w porządku, bez zaskoczenia. Dzień mógłby być lepszy, bo coś mnie gardło od rana drapie. Mam nadzieję, że to mi nie przeszkodzi, ale przynajmniej będę miał wymówkę, jak coś pójdzie nie tak. Ale nie pójdzie! Zrobię to, choćbym miał się zesrać.
Tu na przykład włączyłem nagranie w slow motion, nie mam pojęcia totalnie dlaczego, ale stwierdziłem, że warto wam o tym powiedzieć.
Kolejny kamień milowy za nami, ponad 10 km, czyli 1/4 maratonu. Jest dobrze, serio, czuję się bardzo dobrze. Nie ma upału, słoneczko świeci, jakieś burze mają być później, ale szczerze mam to w dupie. I tak jestem cały mokry. 15 km właśnie minęło, trochę tempo spadło, ale nic nie szkodzi. Ciśniemy dalej, dalej dużo siły, trochę mniej czuję nogi w tym momencie, ale mam mokrą kamerę, nie tylko kamerę. Właśnie minąłem 20 km, także już połowa. Kurde, no jest dobrze w sumie.
Nie było dobrze. Mówiłem tak tylko dlatego, żeby samemu w głowie się zmotywować do tego, że jeszcze nie dzieje się nic na tyle niedobrego, żeby przerwać ten bieg. Ale mniej więcej od okolic tego 20 kilometra już czułem, że to będzie naprawdę posrany wysiłek.
25 km minęło i muszę sobie zrobić jakąś przerwę dłuższą, bo już stópka prawa boli i w ogóle głodny się zrobiłem, muszę szybciutko coś zjeść.
Zmieniłem wtedy też koszulkę, bo biegałem tutaj w okolicy mojego domu akurat, bo moja była tak bardzo przemoczona, że po prostu było mi już zimno, tym bardziej, że zaczynało się już powolutku trochę oziębiać. Od razu jednocześnie zrobiłem przerwę na napicie się większej ilości płynu oraz zjedzenie batoniczków, które ze sobą miałem. Dystans od 20 do 30 km dłużył mi się absolutnie masakrycznie, totalnie, kompletnie, strasznie bardzo. Musiałem wtedy chyba najbardziej zwolnić, bo bardzo bolała mnie kostka i troszeczkę nawet kuśtykałem, więc każdy krok to jednak był ból.
Dobra, zaczęło padać. Nie będę ukrywał, że boli mnie prawa stopa i kostka. Już trochę kuśtykam. Minąłem właśnie 30 km, także już prawie 3/4. Jeszcze 10 km i koniec. I głowa mnie trochę boli, nawet trochę bardziej. No teraz już nie jest tak kolorowo, Ale do przodu. W tym momencie zostało mi do przebiegnięcia tyle, ile miałbym dzisiaj przebiec, czyli 9,2 km. To już się wydaje tak mało, ale ciało już po prostu nie chce. Głowa walczy. Serio chciałbym, żebyście zobaczyli, co mi się dzieje teraz w głowie. Jaka bitwa, ta prawa stopa. Przestań, prawa stopa. 35 km właśnie przekroczyłem. Nie, serio, prawa stopa cały czas, bez poprawy. Głowa, już przestałem na nią zwracać uwagę. Nie wiem, dlaczego ja jeszcze biegnę. Te ludziki z Było sobie życie tam muszą mieć niezły melanż.
Ja bieganie na przykład traktuję jako swojego rodzaju medytację, bo podczas biegu jesteście sami ze sobą. Tylko od waszej głowy zależy to, czy jesteście w stanie przebiec jakiś dystans, czy nie. Bo zazwyczaj jest tak, że ciało już może nie dawać rady, że już czujecie solidne zmęczenie, że już tak jak mnie tutaj, boli was noga, boli was kostka, odpadają wam nogi, ale głowa jest w stanie to przezwyciężyć i bardzo mnie to jara, lubię sobie właśnie biegać, żeby się tak zahartować.
40 km, jeszcze tylko 2,2 i cały dystans maratonowy zrobiony. Mam nadzieję, że przez ten czas nie pęknie mi prawa stopa. Chyba już jest na skraju wytrzymałości. Nawet jak pęknie, to ja to zrobię. Wezmę ją sobie w rękę i będę skakał na jednej nodze. Właśnie przekroczyłem 41 km. Ten ból stopy nie robi na mnie już w ogóle wrażenia. Mam wrażenie, że się do niego tak przyzwyczaiłem. Po prostu boli, ale ja mam to gdzieś, naprawdę. Jezus, już myślałem, jestem na mecie. Ale trzeba tam dobiec najpierw. 42 km już ponad. Jeszcze chwila. Już prawie, już tyle zostało. Czekam tylko, aż mi powie w słuchawkach ta babeczka z aplikacji, że you did it. No dawaj. Proszę. Jest! Jest! Jezus. Jest, powiedziała. Powiedziała. O kur... Największy wysiłek, jaki przeżyłem w swoim życiu, serio. Nogi trochę wchodzą mi do dupy, ale trochę z nich nie czuję. Nie wiem, to jest niesamowite, że człowiek jest zdolny do takich rzeczy.
4 godziny 20 minut. Totalnie nie spodziewałem się, że wykręcę taki czas i pomimo tego, że to nie jest jakiś wybitny czas, jestem naprawdę dumny, patrząc na wszystkie te trudności, jakie spotkałem podczas tej drogi i w ogóle, patrząc na to, że to było zwieńczenie biegania codziennie, prawie przez 100 dni. Chciałbym podziękować serdecznie każdemu z Was, kto oglądał te rolki, kto komentował, kto nie oglądał. Dzięki Wam, dzięki Waszym komentarzom miałem na tyle tej siły i na tyle determinacji, żeby nie zrezygnować i żeby w ogóle udało mi się spełnić jedno z marzeń na bucket liście, jakim właśnie było przebiegnięcie maratonowego dystansu. Ale to absolutnie nie jest koniec. Można by nawet powiedzieć, że to jest dopiero początek, bo tak jak Wam mówiłem wcześniej, biegałem przez te 100 dni tylko po to, żeby przygotować się fizycznie do ostatecznego pokonania mortalcia. I może faktycznie nie było to ani zdrowe, ani rozsądne, ale to, co zrobię teraz, będzie jeszcze mniej zdrowe i rozsądne, bo przejdę całą Polskę pieszo, od gór do morza, kończąc na plaży w Gdańsku. Strasznie nie mogłem się doczekać, żeby wam to w końcu powiedzieć. Już w zeszłym roku chciałem zrobić taką akcję, ale nie wyrobiłem się czasowo i teraz jaram się. Z całej podróży będę prowadził live'a IRL na moim kanale. Jako że sam mam to szczęście posiadania dwóch sprawnych nóg, co bardzo, bardzo doceniam, to podczas tego live'a wszystkie donaty będą szły na pomoc dla ludzi, którzy niestety tego szczęścia nie mają. Dokładną datę całej akcji zdradzę wam już niedługo w osobnym filmie na moim kanale, także wyczekujcie, obserwujcie i bądźcie czujni. Dziękuję, że ze mną byliście i mam nadzieję, że widzimy się podczas przejścia całej Polski pieszo.
To wcale nie biegłem, tylko po prostu chciałem. Tak, wiecie, chciałem do filmu tak zrobić, przecież wiecie dobrze, co chciałem zrobić.